Jeśli chodzi o design, to zdecydowanie większość producentów wzmacniaczy porusza się w ramach dość powtarzalnych konceptów. Są to zwykle prostopadłościany, o raczej regularnych kształtach i zbliżonych wymiarach. Jednak od każdej reguły są wyjątki, a jednym z nich jest amerykański Peachtree Audio. Ich produkty wyróżniają się na tle konkurencji nie tylko designem, ale też technologią. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się wzmacniaczowi Peachtree Audio Nova sto pięćdziesiąt. Teraz krótkie intro, po którym od razu przejdziemy do konkretów. Wzmacniacz zintegrowany Peachtree Audio Nova sto pięćdziesiąt przychodzi do nas w zestawie z przewodem zasilającym, krótką instrukcją, bardzo oryginalnie wyglądającym pilotem zdalnego sterowania i bateriami do niego. Design wzmacniacza Nova sto pięćdziesiąt jest zdecydowanie jednym z najbardziej oryginalnych na rynku. Obłe krawędzie nie są częstym widokiem, a trzeba przyznać, że tutaj bardzo pozytywnie wpływają na estetykę urządzenia. Przedni panel zawiera tylko to, co niezbędne, czyli włącznik zasilania, selektory źródła dźwięku, przycisk uruchamiający pętlę loop, diody podczerwieni odbierającą sygnał z pilota, pokrętło głośności oraz wyjście słuchawkowe jack sześć i trzy dziesiąte milimetra. Ciekawostką jest fakt, iż poziom głośności wskazują diody sygnalizujące aktywne źródło dźwięku. Obracając gałką głośności, diody zapalają się i gasną, po czym wracają do normalnego trybu działania. Na górnej części obudowy znajdują się solidnie wykonane kratki wentylacyjne, przejdźmy więc na tylną ścianę złącz. Tu jak widać jest w zasadzie wszystko, co niezbędne w tego typu sprzęcie. Wzrok przyciągają dobrej klasy stereofoniczne terminale głośnikowe oraz przykręcana plakietka z nazwą modelu i maksymalnym poborem mocy. Widoczne jest również wejście zasilania, główny wyłącznik prądu, wyjście dwunastowoltowego wyzwalacza i wejście zewnętrznej diody podczerwieni. Tuż obok znajdują się złącza U S B, jedno serwisowe, drugie zaś do wykorzystania na przykład z iPhone'em lub iPadem jako źródłem dźwięku. Źródłem również może być komputer P C lub laptop za pośrednictwem portu U S B typu B. Ten można poniekąd zdławić do standardu jeden zero, który z jednej strony nie wymaga sterownika w komputerze, z drugiej jednak ogranicza się zdolności dekodowania plików do dwudziestu czterech bitów przy dziewięćdziesięciu sześciu kilohercach. Przez U S B dwa zero Nova sto pięćdziesiąt jest w stanie zdekodować sygnał trzydziestodwubitowy przy trzystu osiemdziesięciu czterech kilohercach i D S D sto dwadzieścia osiem. Wzmacniacz posiada jeszcze dwa wejścia optyczne, wejście i wyjście pętli loop, wyjście pre-out i dwa wejścia analogowe. Jedno z nich można wykorzystać jako wtyk przedwzmacniacza gramofonowego, do czego zachęca zakręcane uziemienie.
Myślę, że warto podkreślić fakt, iż Nova sto pięćdziesiąt montowana jest w Kanadzie. Mnie osobiście nie robi specjalnej różnicy kraj montażu elektroniki, dopóki spełnia ona swoje zadanie i jest po prostu dobra jakościowo. Ale dla niektórych może być to czynnik mocno decydujący o zakupie. Drugim takim czynnikiem na pewno będzie moc, wysoka jak na dość niepozornie wyglądający wzmacniacz. Peachtree Audio Nova sto pięćdziesiąt generuje sto pięćdziesiąt watów na kanał, co zresztą napisano w nazwie modelu. Jednym z najważniejszych elementów modelu Nova sto pięćdziesiąt jest opatentowany układ HICOM, czyli Hybrid Controlled Oscillation Modulator. To autorskie rozwiązanie w połączeniu ze starannie dobranymi komponentami pozwala uprościć całą konstrukcję wzmacniacza i jednocześnie zapewnia wysoką moc, szerokie pasmo przenoszenia, niski poziom szumów własnych oraz stabilność pracy. Obecnie rzadkością we wzmacniaczach, którą jednak Nova sto pięćdziesiąt ma na swoim pokładzie, są złącza pętli loop. Pozwalają one na podłączenie dodatkowego bufora lampowego, albo zewnętrznego equalizera, albo nawet procesora dźwięku. Praktyczną funkcją jest również Volume Control Bypass, pozwalający na wykorzystanie elektroniki jako swego rodzaju stałopoziomowa końcówka mocy. Jeśli uważnie oglądaliście jeden z naszych opublikowanych wcześniej filmów, na pewno zwróciliście uwagę na wyższy model wzmacniacza Peachtree Audio Nova trzysta. Mniejszy brat, czyli omawiana Nova sto pięćdziesiąt, odziedziczyła po nim układ Dynec, eliminujący w znacznym stopniu słyszalny szum zasilania i szum generowany poprzez ekrany podłączonych źródeł dźwięku. Szczególnie jest to odczuwalne, gdy wykorzystujemy na przykład iPada jako źródło. Ekrany Retina potrafią mocno siać szumem przez wysoki współczynnik odświeżania. Opisane wcześniej złącza powodują, że Peachtree Audio Nova sto pięćdziesiąt to sprzęt gotowy na w zasadzie każde źródło dźwięku. Czy to telewizor przez wejście optyczne, czy gramofon, komputer, smartfon iOS, czy tak po prostu tradycyjny odtwarzacz płyt kompaktowych. Możliwości jest mnóstwo, ogranicza Was jedynie wyobraźnia. O ile wyższy model wzmacniacza Nova trzysta zestawiałem z kolumnami Bowers and Wilkins siedemset dwa S trzy, o tyle wzmacniacz Nova sto pięćdziesiąt po serii kilku testów świetnie zgrał się z parą głośników Elac Vela B S czterysta trzy oraz F S czterysta siedem. To z całą pewnością nie będzie brzmienie nacechowane dużą dawką bezpośredniego oddawania wszystkich informacji. Poszczególne pasma są reprodukowane stosunkowo miękko, wręcz łagodnie. Nie brakuje za to nasycenia. Wokal ukazuje całe mnóstwo szczegółów, nawet w bardzo dynamicznych kawałkach. Bas odznacza się za to melodyjnością i płynnością, którą śmiało można porównywać do konstrukcji lampowych. Średnica nie wychodzi zbytnio do przodu, zostaje raczej z tyłu, skutecznie potrafiąc przenieść wysokie tony w odpowiednie miejsca w przestrzeni. Nova sto pięćdziesiąt świetnie balansuje pomiędzy porządną dawką detali, a miękkością i dźwiękiem tak po prostu łatwo przyswajalnym.
W tym brzmieniu można się bardzo szybko zakochać. Wystarczy odpowiedni dobór kolumn i okablowania. Raczej stroniłbym od posrebrzanych przewodów głośnikowych, które myślę, że niepotrzebnie wyciągną tony wysokie poza ustalony przez Peachtree Audio schemat. Dobrej klasy miedź z odpowiednim ekranowaniem powinna tu w zupełności wystarczyć. Amerykański, choć bardziej kanadyjski wzmacniacz Peachtree Audio Nova sto pięćdziesiąt to konstrukcja zaskakująco uniwersalna. Nie tylko pod kątem możliwości połączeniowych, bo da się do tej elektroniki podpiąć w zasadzie wszystko. Ale jest to jednostka przede wszystkim bardzo uniwersalna brzmieniowo. Nawet ja, mimo tego, że lubię ostre, raczej wyraziste granie, szybko zaprzyjaźniłem się ze wzmacniaczem Nova sto pięćdziesiąt. To też wy tym bardziej musicie dać mu szansę, szczególnie jeśli właśnie poszukujecie nowego wzmacniacza stereo. Spis punktów sprzedaży, w których nie tylko kupicie, ale też odsłuchacie interesujący Was sprzęt, znajdziecie oczywiście na naszej stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Są tam dane adresowe poszczególnych salonów, abyście mogli bezpośrednio umówić się na odsłuch na wybrany dzień i godzinę. Nasza strona to także prężnie działający sklep internetowy oraz ogromna, stale poszerzana strefa wiedzy, pełna branżowych artykułów, newsów, testów, recenzji i ciekawostek. Serdecznie zapraszam zarówno na stronę, jak i do naszych punktów stacjonarnych. Pamiętajcie też o konkursie trwającym do końca kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więcej informacji na jego temat oraz regulamin konkursu na naszej stronie w w w kropka top hi fi kropka p l ukośnik hifipstryk. A tymczasem ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i liczę na to, że ten materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie dajcie kciuka w górę i koniecznie napiszcie również w komentarzu, co sądzicie o amerykańsko-kanadyjskim wzmacniaczu Peachtree Audio Nova sto pięćdziesiąt. A na mnie już pora, jak zawsze jednak nie będę się żegnać, tylko powiem tak po prostu do zobaczenia w kolejnym materiale.